Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki odcineczek nastąpi. A mianowicie łańcuszka nie ma. Nastąpiła awaria. Co tu się wydarzyło? Wywiozłem obornik i najlepsze było to, myłem gnojarkę i włączyłem wałek, na wolnych obrotach sobie tam traktor pykał. Chciałem, żeby taśma się obróciła w koło, żeby wypłukać wszędzie tu, spod tych kątowników, tu, wszędzie obornik. I w pewnym momencie tu była osłona, tu leży tu. Tu była osłona, w pewnym momencie łańcuch pękł i wyrwał tą osłonę, wszystko odleciało i nie wiedziałem, co się stało. W pierwszej chwili myślałem, że łańcuch pękł, bo tu łożysko dostało luzu, ale po weryfikacji nastąpiła taka nietypowa rzecz. Do góry na tym wałku wymieniałem już łożyska. Ten wałek się kręci elegancko, luzów nic nie ma. A się okazało, nie wiem dokładnie, albo te łożysko, albo te łożysko z tej strony się rozleciało i zblokowało wałek, że chociażbym chciał, tego wałka nie idzie obrócić. I nie wiem, jak to się stało, była taka chyba siła, że ten wałek stanął, tu ścięło klin i pęknął łańcuch. Taka nietypowa rzecz, także mam do roboty tu klin i tu i tam zaraz wymienię łożysko, no i tu jeszcze łożysko jest, nie ma luzu nic, no to jest tylko tam od napinacza, napinacz się wygiął oczywiście. I tu wymianę łożyska, no i spróbuję to dzisiaj rozebrać. Kupiłem też dzisiaj sobie takie ten do tych zegerów, bo gdzieś miałem, się zapodziało i nie wiem, co się z tym stało. No także taki niefortunny zbieg okoliczności. A w pierwszej chwili myślałem, że mnie łańcuch pękł, w pierwszej chwili tak myślałem, że się rozpiął, ale to taka bardziej złożona awaria. Także pomalutku jest teraz chwila czasu, zima. Zaczynam. No, chciałbym zrobić tą gnojarkę. I trochę, a to zaś może później dopowiem. Tam w oborze chciałem trochę poprzerabiać bydło, żeby nie trzymać na łańcuchach, tylko na wolnym wybiegu. Luzem po prostu, tylko po prostu zastanawiam się, czy to w ogóle jest sens przerabiać te obory, bo w tym roku na 13 sztuk było, zostało 9. Dodam tylko, że żadnego nie sprzedałem, wszystkie zdechły. Jeden mi zdechł po Sylwestrze, podejrzewam, że to było wtedy między świętami, przywiozłem 6 sztuk.
I po prostu zdech. Petard się wystraszył, bo tu sąsiedzi walili petardami. W nowy rok zdech. Jakiś czas później drugi złamał nogę. Potem kupiłem znowu 6. Zostały 4. Też jeden zdech. Nie wiem dlaczego. Drugi zdech, bo tam weterynarz był, leczył go 2 tygodnie i stwierdził, że nie ma sensu go leczyć. No i po prostu weterynarz miał przyjechać na następny dzień, no dzień wcześniej zdech. Także w tym roku jadę na zero. Do tego też są filmiki z transportu, no bo trzeba jakoś sytuację ratować. W weekendy na kampanii buraczanej sobie śmigam. No, kogut przyszedł pomóc. No, także dobra, nie ściemniam dalej. Czas się wziąć za jakąś robotę. Dopóki dzisiaj jeszcze w miarę ciepło, bo to już jest grudzień. Nie mam zbytnio gdzie tej gnojarki wstawić pod dach. Dzisiaj jest w miarę ciepło, trzeba to zacząć rozbierać. Nie ma też kasy na nową, dlatego ratujemy to, co jest. Tak, rozebrałem dwie strony. Tu łożyska praktycznie nie istnieje. Z drugiej strony jest tak samo. Tu z drugiej strony muszę tylko bieżnię zwalić. Udało się bez ściągania tego wałka. Nawet dobrze, bo ostatnimi czasy to zbytnio dźwigać nie mogę. Kto choruje na rwę kulszową, ten wie, o co chodzi. No, tu rozetnę tą bieżnię Boschem, bo nie mogę ściągnąć ściągaczem. Tu jest jednak kurwa gorzej, bo tu się okazało, że tu łożyska dawno nie ma. I wyżłobiło, nie wiem, czy to będzie widać, taki rowek. I teraz jest problem, bo nie wiem, czy idzie kupić całą taką ośkę, czy to jest z całym wałkiem. Jak jest z całym wałkiem, to jest problem, jak samą ośkę, to chujnie. Ale mi się wydaje, że to jest z całym wałkiem. I tu teraz, nawet jak kupię nowe łożysko, to jest problem, bo to z tego jak to będzie latało, nie? Nie wiem, to napawać bym musiał albo coś. Ciężko stwierdzić. Jeszcze tamto na dole mi zostało do rozebrania. Więc się biorę za to i zobaczymy, co dalej. Muszę to przemyśleć na spokojnie. Co z tą ośką tutaj. No także. Myślę, że to będzie jedno cyk cyk wymiana łożysk, a tu jednak jest problem. Tu mała aktualizacja. Udało się ściągnąć to koło. Kurewsko ciężko szło. Ściągacz, młot, jechane. Tu już rozkręciłem. Na żywo można powiedzieć, pokażę. Bieżnia jest do wybicia. Wszystko oczywiście do czyszczenia. I tak wygląda łożysko. Łożysko, można powiedzieć, nie istnieje. To też powinno się dać ściągnąć, nie? Ale przynajmniej widać, że smar był. Aha, nie ściągnę bez bieżnia. Muszę jakimś cudem jeszcze tu bieżnię wyciągnąć i będzie dobrze.
No. Słyszę, byki wariują. Gnoje dwa małe są teraz w patyku, bo nie ma miejsca na łańcuch i świrują. Aha, no bo Doris ich tu pilnuje. Co wariuje ta? Spokój mi tu. Doris, chodź tu. Doris się w nie zaczepia i zaś byki wariują. Tak to jest. Dobra, dzisiaj nie o tym. Dzisiaj walczymy dalej ze ten. Przemyślałem też przez noc tą ośkę tu. Nowy taki wałek trochę kosztuje. Wyciągnę ten wałek, odkręcę te blachy, wyciągnę ten wałek. Staram się to naspawać, naszlifować, obszlifować. Zobaczymy, albo wbiję zaś łożysko z delikatnym luzem, albo na ścisk zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No, także ten. Tu walczymy dalej z tym łożyskiem, bo chcę to rozwalić, pomierzyć te ośki, żebym wiedzieć, jakie łożysko kupić. No. No, tu już sobie uszykowałem kobyłki. Muszę przytargać wałek. Ściągłem go z rozrzutki. No i tak jak mówiłem, spróbuję tam naspawać tą ośkę. Tylko nie wiem, muszę kogoś poprosić, bo mówię, jak ktoś na rwę kulszową choruje, to dźwigać zbytnio nie może. A ten wałek tam, no nie waży jakoś przesadnie 100 kilo, ale no jednak odczuję to, nie? Tu mam nowe drzwi, jedną połówkę, bo tu się szykują remonty. Może nagram o tym też filmik. No. Także tak to wygląda. Tu wałek na razie tak ino postawiłem. Blaszkę zabiorę. <clears throat> Wałek tylko tak postawiłem. Z tamtej strony na dole jeszcze muszę bieżnię jakoś zbić. No i powybijać bieżnię z tych tu łożysk, nie? Ze środka. Trzy sztuki, trzy łożyska te wahliwe kupić. Tylko właśnie teraz nie wiem, bo to wszystko było zmielone. To było, no to się składa, to było z trzech elementów, w środku jest łożysko, ale czy tu jest jakiś jeszcze zimmering taki przeciwpyłowy, czy jakiś uszczelniacz? Nie wiem, jak to tam wygląda. Dobra, widzimy się za chwilę. I teraz słuchajcie to. Tu mam spawareczkę. Wałek przytargałem. Wałek przytargałem i teraz tak, naspawałem tu. Trochę młotkiem tam oklepałem, wiadomo. Naspawałem to. Idealnie może nie jest, ale nie chcę tego spawać za mocno, ponieważ to się bardzo nagrzewa. Nie chcę rozhartować tego, bo podejrzewam, że to jest hartowane. Choć mogę się mylić, ale... I teraz tak. Naspawałem już raz. Delikatnie. Połaziłem tam, porobiłem coś po podwórku. Znalazłem w międzyczasie taką tulejkę.
Na złomie. To też jest pewnie od jakiegoś łożyska albo coś. Naspawałem drugi raz. I teraz patrzcie to. Ta tulejka tu wchodzi. No jest delikatny luz. Ale wchodzi. Kurde, gorący jest ten wałek. Gdzie mam ten sprzęt? Pomocy dydaktyczne. Tu mam tak, wchodzi. No i dalej nie wchodzi. No gdzieś jest zadzior. Boszem to wyszlifuję, no wiadomo, nie zostawię tak jak jest. Boszem to wyszlifuję. I będę tak tu kombinował, żeby ta tulejka miała jak najmniejszy luz. Bo jak ta tulejka będzie miała mały luz, albo najlepiej by nie było go wcale, to wtedy łożysko tu wbije, może nawet na siłę, a jak będzie trochę za luźne, może je tam delikatnie heftnę. I mam nadzieję, że to będzie chodziło, nie? No, także taki mam na to patent. No na razie to nie wygląda idealnie, ale no. O, tu trochę dziura, tu trochę dziurka. Tu jakby trochę za dużo, no. Kwestia tego wyszlifowania. Najlepiej było to w tokarkę włożyć, no ale skąd tokarkę? Podejrzewam, nie każdy śluzak ma tokarkę, żeby taki wałek długi włożyć. O takiej średnicy zwłaszcza, no ale pal licho, nie? Tu tulejka, tutaj coś tego. No i taki mam plan. Jutro to dokończę. No a teraz muszę się pomału zwijać, bo już się szaro robi. Trzeba iść obornik wywieźć, kiszonek nawieźć, poprzątać bydło. Kontynuacja jutro. <laughs> No i tak pomyślałem sobie, nie uda mi się w tym odcinku naprawić tej gnojarki, bo muszę jechać po łożyska do sklepu, a to pewnie pojadę za 3 dni, bo nie pojadę specjalnie tam do hurtowni łożysk. Tylko tam po prostu sobie inne sprawy załatwię. To postanowiłem, że nagram inaczej. Plan jest przerobić oborę, budynek na oborę wolnostanowiskową. Tu jest ta obora. To ogólnie była z prawej strony, tam gdzie są na łańcuchu byki, to tam były już kiedyś byki, krowy, tam gdzie są w tym patyku cielaki luzem, to też były mniejsze cielaki, a tu była po tej stronie była świniarnia. I teraz tak, tu już tata zaczął rzeźbić, ale pogoda mu przeszkodziła i przestał. Wyciął drzwi. I tu będą drzwi wstawione, zrobione pod 60, żeby szło wypychać obornik turem. Tu będą wykute drzwi. No tu wiadomo, tu teraz jest błoto, tu gdzie stoję, to tu jest szambo i plany są takie, żeby tak tu na równi szamba do budynku wylać też beton, żeby nie było na podjeździe błota.
I teraz są plany, no mam wolne to zrobić, nie? Najpierw nie będziemy wywalać całych tych drzwi, tylko obok wykujemy, tak jak jest kreska, wykujemy tu z jednej strony i z drugiej strony będzie wykute, no bo trzeba wzmocnić to, nie? To wejście, betonowe takie filarki i do góry będzie jeszcze, zobaczymy, albo filar murowany, zalewany betonem, albo jakiś tragarz się wstawi. Ale na razie jest plan taki, żeby wykuć tu, no wyciąć to po prostu i zalać, nie? Tu już póki tata w robocie, to będziemy pewnie w sobotę robić, no bo w sobotę tata ma wolne. Już poczynałem przygotowania. 3 tony żwiru już mam. Tu już mam załatwione 3 tony żwiru. Teraz mam w planach dwie belki takie 2,70, 2,80 zrobić zbrojeniowe. No i za chwilę coś tam pokażę dalej. No tu już mam uszykowane 8 drutów. Z tego zrobimy strzemiona. Belkę znaczy się. Strzemiona tu mam też już uszykowane. Drut wiązałkowy, kluczyk. To tu już mamy zrobione dwie pary drzwi. Jedną jeszcze dorobiliśmy. Decha trójka. Na razie są te dechy mokre i te drzwi są kurewsko ciężkie, we dwóch jest ciężko podnieść. Takie drzwi będą zrobione. Już nawet pokażę, udało się na złomie kupić takie zawiasy konkretne. Konkretne zawiasy. Tam to będzie pewnie wmurowane. To nie jak to tam tata rozwiąże. Już mamy szalunki przygotowane. 2 na 2 filarki. Szalunki. Tu przy skuterze. Paleta z cementem była już kupiona. No tylko trochę rozszabrowali mi tą paletę. No bo tu trochę betonu było potrzebne, tam trochę betonu, już jest rozszabrowane. No i na razie jest plan taki, żeby zrobić tam drzwi do tej obory i zrobić jeden patyk. Plany są takie, żeby z jednej strony obory zrobić dwa patyki i wybieg tam od pola. I tu zaś z tej strony, to już odległe plany, też zrobić dwa patyki na mniejsze sztuki, nie? Tak, żeby oborę zapełnić i może kiedyś tam w przyszłości rozwalę kurnik i zawalę piwnicę i zrobię taki cielętnik, ale to na razie to musi zacząć jakoś zarabiać na siebie te byki, bo na razie to no nie jestem człowiekiem, który narzeka, ale ten rok to mnie kładzie normalnie na łopatki, nie? No także połącz taki odcinek z rozbierania rozrzutki i zrobienia, no i przygotowania tam do wykucia tych wszystkich belek, nie? Mała aktualizacja. Belkę jedną już ukręciłem. Tu, no, tu trochę dupy dałem, bo szczepiona jest 125, ale tam chuj. Tu jest 120 już. Dalej. No, tak wygląda beleczka. Tu końcówki trzeba uciąć, nie patrzcie na to, bo tu na wymiar trzeba będzie podciąć. Tu już mam 4 pręty uszykowane. Zakładam strzemiona, wiążę dalej drugą beleczkę.
No i to jest takie pytanko odnośnie tam wybiegów do byków. Z jakiego grubego materiału to robicie? Mi chodzi, akurat ja to chyba będę robił z profila, bo jest trochę tańszy niż rura okrągła. No, będę robił chyba z profila. I teraz nie wiadomo, bo jest ścianka i trójka, czwórka, szóstka. Jaką grubą ściankę? I też jeżeli chodzi tu o stół paszowy, o koryto, chciałem zrobić tak, że no po prostu tam dwie czy trzy rury, tak nie, nieraz mają i tyle, nie? A tata się upiera, żeby zrobić kratę paszową i tam zamiar jest taki, na początku, no wiadomo, by się przydała krata mała, nie? Bo tam na razie wpuszczę na próbę, tam nie wiem, z 6 sztuk, może 5, może 8, zobaczymy, jak tam się uda kupić. I plan jest taki, że tam po tamtej stronie właśnie od pola chciałbym mieć największe byki. I już bym po prostu chciał mieć kratę już zrobioną dla dużych byków. Chciałbym mieć największe byki ze względu na to, że wybieg, żeby zrobić od strony pola, nie? No i tu też prośba, jakie tam wymiary tych krat robicie, jaki gruby, co tam, kto tam kurwa przyszedł. Jakie wymiary tych krat robicie, pod jakim tam kątem, z jakiego grubego towaru, no bo wiadomo, byk jeden to tam może się od pręta odbije, ale jak się zacznie napór kilku sztuk, to może być różnie, nie? No dobra, jadę dalej z tą belką, bo zimno. Tak jak się coś robi, to chociaż jest w miarę ciepło. Jakiś czas później drugą beleczkę mam zrobioną. Nawet jest ładna, sztywniutka. Drugą beleczkę mam zrobioną. Za chwilę kładę ją tam. Muszę zaś odpalić za chwilę 60. Przywieźć sobie balota. Poprzątać, bigos wywalić, dzień jak co dzień. I tyle. Dobra, nagram jeszcze. Muszę odpalić 60, przywieźć sobie balota. Nagram jeszcze, jak tam pali maszyna. Dziś jest piątek. Weekendu początek. Ostatnio paliłem ją w sobotę. No tak na tydzień mniej więcej mi starczy balot kiszonki. Zobaczymy. Jak gada na zimnym. Tu, cyk, cyk. O. O. Chodzi maszyna.
Trochę gazu podregulujemy. Dobra, wyjadę sobie, bo muszę odkręcić tam widły. Bo co? No bo jak są wszystkie widły założone, jak mam wszystkie widły założone i wbije się w balota siano kiszonki, to zaś wbić się wbije, ale zaś jest ciężko wyciągnąć te widły. I po prostu wyciągnę co drugą. I tyle, nie? 60 się trochę pochodzi. Podładuję. Podjadę pod garaż. 32 klucz, odkręcę widełki. I tyle. No, 4 ząbki odkręciłem z 3 z 8. 4 zostały. Kurde, tak jedną ręką to tak nie idzie. Cały gaz. Tego balota sobie wezmę, bo jest trochę dziurawy. Ładnie cyknę od dołu. Kurde, muszę nasmarować tamtą linkę. No właśnie, z czterema nie idzie się wbić. Jedyneczka i rura. Rura. Dobra. Na siebie. Trochę cofniemy. O, idzie do góry elegancko. Kurwa, te baloty są tak ciężkie, podbijane są. Nie wiem, ile taki balot waży. Za 500 kilo na pewno, bo jak Big Baga wiozłem ze zbożem, nie z nawozem, to o wiele lżej mi się kręciło niż z tym balotem. O, bez obciążnika z tyłu jestem, nawet pod górkę nie mogę podjechać. Ja, sorry, Big Bag miał 600 kilo z nawozem. No to ten balot ma tyle samo albo i więcej. Trochę drapię. Kurwa, no nie wierzę, nie wyjadę pod tę górkę taką małą. Kurwa, mała dziura tam jest, znaczy mała, no mała nie mała, tam trochę nierówno, ale ta.
Dobra, kurde, jedną ręką nie idzie wykierować. Dobra, zaraz ten. Muszę się rozłączyć. No, udało mi się wjechać. Ciężko jedną ręką, jak nie ma wspomagania, jest taki duży ciężar na turze. To ciężko, jak to się mówi, trochę kierować. Tu jeszcze tylko muszę go sobie tam trochę bardziej podepchnąć do tyłu. Tak mi się uda smyknąć, czy nie? O, elegancko. Dobra, pasuje. Gitara po robocie. No. O. No i też dlatego tu jak będą drzwi w przyszłości, no to zobaczcie, co tu się dzieje. Też jak tu będą drzwi kiedyś w przyszłości, no to tu trzeba zrobić beton, no bo tu się robi taka breja i tu nie idzie ujechać. Tu jeszcze jest delikatnie wyjazd pod górkę, bez obciążnika, z tyłu trochę jest lipa. Balocik przywieziony. No. Także ten. Także tego i no go rozpakować. I wszystko. Dobra, kończę ten filmik. Kończę ten filmik. Widzimy się w następnym.